Witajcie kochani. W dzisiejszym nagraniu pokażę Wam na żywym przykładzie, że wszechświat jest wielowarstwowy, uporządkowany, że nie ma przypadków, nie ma błędów i wszystko jest żywe, jest ruchome, że zatacza koło. Nic i nikt nie umiera. Podzielę się z Wami jednym z przykładów, e, przykładem, który jeszcze jest żywy we mnie, bo e, zaczął się wydarzać około tygodnia temu i dzisiaj jeszcze się wydarzy. Więc około tygodnia temu, e, kiedy byłam w sklepie, poczułam, przyciągnęły mnie dwie ramki, ramki do zdjęć. Nie potrzebowałam żadnych ramek ani niczego innego, ale te przyciągnęły mnie. Kiedy po dwóch dniach zakupu ramek chciałam je wypełnić jakimiś zdjęciami, spośród albumów, jakie mam, yy, przyciągnął mnie jeden i otworzyłam go na przypadkowej, w cudzysłowie, stronie, na której to było zdjęcie mojego syna i jego dwóch kolegów z okresu dzieciństwa. Poczułam też w tamtym momencie, żeby wysłać to zdjęcie do mojego syna i tak też zrobiłam. Kiedy po kolejnych dwóch dniach, kiedy byłam w sklepie, spotkałam moją koleżankę, koleżankę, której nie widziałam od jakiegoś dłuższego czasu. Tą koleżanką jest mama jednego z chłopców, który był na zdjęciu, chłopców, który odszedł i celowo nie mówię zmarł. Podczas tego spotkania wydarzyło się bardzo dużo. E, między innymi wymiana energii między nami i to, że pojawiła się przy mnie, przy nas energia syna, który odszedł i poprzeze mnie chciał się skontaktować ze swoją mamą. W pewnym momencie, już właściwie pod koniec naszego spotkania, naszej rozmowy, upadł mi telefon na podłogę i w tym momencie wyświetliło się zdjęcie, zdjęcie chłopca, e, czyli syna mojej koleżanki. I to był znak. E, to nie był znak dla mnie, ponieważ e, ja doświadczam takich rzeczy, ale to był znak dla jego mamy, że on jest i że to wszystko, co się wydarza, to nasze spotkanie, to nie jest przypadek.
Słowa, które są w tytule tego nagrania, czyli to był dobry chłopak, to są słowa jego mamy. Słowa, które wypowiedziała o nim, mówiąc o tym, jakiego rodzaju ciężką miał chorobę i że nie było szans na to, żeby z niej wyszedł. Te same słowa, to był dobry chłopak, przyszły do mnie następnego ranka, przyszły do mnie z przestrzeni poprzez głębokie poczucie energii i nakaz. Nakaz subtelny z przestrzeni kolejnego nagrania, właśnie e, filmiku, który, którym będę mogła się podzielić i który też będzie podziękowaniem za, za to, czego doświadczam, za to, co mogłam ofiarować mamie zmarłego chłopca. Te słowa, które usłyszałam, wybrzmiały we mnie bardzo wyraźnie i wybrzmiały nie głośno, subtelnie. To było subtelne pokierowanie. Dzień po spotkaniu, kiedy zajrzałam do albumu, aby zrobić wyraźne zdjęcie, znalazłam kolejne, dwa kolejne zdjęcia i w tym momencie odebrałam kolejny przekaz. A ten przekaz brzmiał: on wiedział. On wiedział. Kiedy robiłam to zdjęcie chłopcom około dwudziestu lat temu, wtedy nie wiedziałam, a dzień po spotkaniu z jego mamą poczułam, że on wtedy wiedział, wiedział, jaką drogę przejdzie jego mama, wiedział, że odejdzie. I wiedział to nie z poziomu chłopca kilkuletniego, wiedział to z poziomu ducha.
I w tym miejscu chciałabym Wam podać krótki przykład, który miał miejsce około dwudziestu sześciu lat temu, czyli jak mój syn miał około miesiąca. Pamiętam moment do dziś, kiedy jako miesięczny właśnie chłopiec patrzył na mnie, patrzył mi prosto w oczy swoimi małymi oczkami, tak pięknymi, w których było tyle miłości, tyle przenikającego uczucia, takiego ogarniającego jakby zewsząd mnie i wszystko, co istniało. Takiego uczucia, takiej miłości, która do tej pory nie jestem w stanie ją, nie wyrazi-, nie jestem w stanie tego wyrazić słowami. Jedynie co mogę powiedzieć, to, że było to niesamowite, piękne, ciepłe, pełne miłości. To była po prostu miłość. I zastanowiło mnie wtedy to spojrzenie, zresztą przez wiele lat mnie zastanawiało, dlatego że tak naprawdę do dnia dzisiejszego, jeżeli chodzi o fizyczność, to u nikogo nie widziałam, nie czułam czegoś takiego, takiej miłości w oczach drugiej istoty. Ale do czego zmierzam? Dlaczego podaję ten przykład? Otóż od około trzech, czterech lat ja i mój syn doświadczamy ekstremalnie trudnych, e, trudnej sytuacji, jaka się pojawiła. I ta sytuacja e, wymagała ode mnie, była takim budulcem, takim kopniakiem od wszechświata e, do mojego dalszego rozwoju, do tego, żebym mogła na przykład z wami się dzielić e, tym, czym się dzielę, żeby też ta moja percepcja się, się poszerzała. E, I ten subtelny kopniak, ale jakże bolesny kopniak, jakże otwierający e, wszystko przede mną, cały wszechświat, był potrzebny i mi, i mojemu synowi.
Około roku temu poczułam to bardzo głęboko, zrozumieniem, że to spojrzenie mojego syna, kiedy miał miesiąc, czyli dwadzieścia sześć lat temu, to było podobnie jak u syna mojej koleżanki, że mój syn wiedział. On wiedział, że oboje będziemy przez to przechodzić. Oboje wiedział, jak trudne to dla nas będzie. I wiedział, do czego to nas prowadzi. I nie wiedział to podobnie jak syn mojej koleżanki z poziomu dziecka miesięcznego, z poziomu ducha. Jeden i drugi chłopiec wiedzieli to z poziomu ducha. Więc, kochani, przypadki nie istnieją. Wszystko we wszechświecie jest uporządkowane. Jest jedną wielką harmonią, która zatacza koło. To żywy Bóg w każdym z nas. A dzisiaj, dzisiaj jest pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, mama zmarłego chłopca przysłała mi zdjęcie, zdjęcie naszych synów, e, z okresu, kiedy byli mali, i obok są słowa Kuby, chłopca, który odszedł, ale jest, jest żywy. I załączę Wam tutaj, e, właśnie to zdjęcie i te słowa, bo myślę, że są piękne i to też jest takie uhonorowanie, tak to czuję, jest to takie uhonorowanie Kuby, jego mamy, tego, co się otwiera przed nami, to, co staje się dostępne powoli, stopniowo dla każdego z nas. Kochani, to jest przykład naszej nowej rzeczywistości, w którą wkraczamy coraz bardziej i bardziej.
I powiem Wam, kochani, bo teraz tak właśnie mi przyszło, żeby powiedzieć, że dzisiaj chyba mija równo sześć miesięcy, pół roku, bo chyba zakładałam pierwszego maja, jak tak dobrze pamiętam i liczę, e, pół roku od założenia właśnie tego kanału. Dzisiaj też e, otrzymałam od koleżanki kolejne zdjęcie. To zdjęcie grobu e, jej syna, na którym są postawione jego zdjęcia, na którym jest piękny, przystojny młodzieniec, bo zmarł w wieku dwudziestu dwóch lat. Kiedy patrzyłam na te zdjęcia, poczułam energię Kuby, bo tak miał na imię. Poczułam jego energię i poczułam jego podziękowanie. Dziękuję mi za to, że, że mogłam przekazać jego mamie wiadomość. Wiadomość, że jest i że jest żywy. I kiedy to się działo, siedziałam nad wodą. Siedziałam nad wodą i płakałam, ponieważ czułam te wszystkie energie i czułam ogromną wdzięczność za to, że mam ten dar, że mogę czytać te energie, że mogę tego doświadczać, mogę się tym dzielić, mogę służyć tym samym innym, bo służba właśnie na tym polega, kochani. Jest wielowymiarowa i wielowarstwowa. Więc, kochani, już na koniec e, powtórzę może to, co mówiłam na początku, że wszechświat jest wielowarstwowy, uporządkowany, że nie ma przypadków, nie ma błędów, wszystko jest żywe, jest ruchome, zatacza koło. Nic nie umiera, wszystko żyje. Dziękuję, że jesteście.